Wspieramy serdecznie, mocno trzymamy kciuki za Ukrainę.
Tak, w swojej drużynie mamy też dwie osoby, które pochodzą z Ukrainy.
Dokładnie, myślę, że warto wspomnieć teraz o tych piłkarkach. Jest Roma na ławce i Klaudia Słowińska rozpoczyna.
Walentyna.
Pozdrawiamy Dawida Głodka serdecznie, tak, który dzisiaj pojechał na turniej Lotos Griffin Cup, żeby...
Tak, oczywiście. Ja jestem w jego zastępstwie, więc
Tak. No ale myślę, że wspólnie będziemy mieli okazję przeżywać fajne chwile. Rozpoczęły nasze dziewczyny. Od razu zagranie Kingi Burzan gdzieś tam szuka i jest wszędzie, można powiedzieć.
tak.
No i z marszu weszła do składu popularna Bulwa, czyli Klaudia Dymińska i stanowi o sile drużyny na pewno. Dobre dośrodkowanie, no i mamy 1-0 w 8.
Zosia Buszewska.
minucie. Krótko rozegrały to piłkarki z Sosnowca, a bramkę chyba zdobyła Zosia Buszewska, z tego co wiem, z numerem 70.
Tak, Zosia Buszewska.
Tak, no ładnie, ładnie to zagrały. Za chwileczkę będziemy mieli pewnie powtórkę. No i to, od czego się najbardziej, Patrycja, obawialiśmy, aby te pierwsze 15 minut, tak jak mówiłaś, przetrzymać. No nie udało się, ale to piękne dośrodkowanie. No.
Bardzo dużo sytuacji sobie stwarzały w naszym polu karnym, więc i mamy kolejny stały fragment.
Tak, będzie dokładnie. I ponownie Martyna Wiankowska. Dobre dośrodkowanie, kolejny strzał i mamy 2-0, a tym razem Jędrzejewicz, Agnieszka Jędrzejewicz zdobywa bramkę. No tutaj naprawdę nie wiem, co się wydarzyło. Patrycja, muszę jeszcze raz przeanalizować, no bo ten strzał był naprawdę, nie był czysty, może o tak powiem.
Znaczy, powiem szczerze, że te wrzutki są dość niebezpieczne, bo one są blisko bramki i tak naprawdę wystarczy tylko wsadzić głowę.
A tutaj mamy rykoszet jednej z naszych piłkarek.
Tak, pomiędzy...
Jeszcze raz może będzie okazja. Dobre dośrodkowanie Kaletki i strzał z numerem 7. Kurzawa, ładne zagranie do Buszewskiej. Buszewska do Kaletki. Nicole Kaletka, uderzenie broni Jessica Ludwiczak.
Widać, że AP LOTOS podszedł trochę wyżej.
Nadia Stanowicz.
Tylko kwestia odbioru piłki teraz.
No tak. Dokładnie.
Wyszły z tego.
Jędrzejewicz. Jędrzejewicz, zagranie do Kaletki. Kaletka ładnie teraz ominęła dwie środkowe obrończynie i poprzeczka. Ależ troszeczkę zabawiła się teraz z dziewczynami Nicole Kaletka.
Łódź o 12 gra Śląsk u siebie.
Tak jest teraz Klaudia Słowińska. Spójrzmy, będzie okazja 3 na 3 jest. Podłącza, ależ zagranie do Clarisy Kirschdams. Będzie okazja Clarissa 1 na 1 z Szymańską. No i przegrała ten pojedynek Clarissa Kirschdams z Anną Szymańską. No teraz jeszcze Słowińska.
Moim zdaniem trochę za długo czekała z zagraniem. Mogła wcześniej zagrać do Julii Włodarczyk, która wchodziła w pole karne.
Spójrzmy, Kołodziejek i ostatecznie ładnie. Ależ teraz Jędrzejewicz, no tu będzie kartka i to druga, będzie czerwona kartka dla Olgi Sirant, powiem ci. A nie. Pierwsza czy druga? Mi się wydaje, że druga.
Pewnie musi się zastanowić.
Tak.
O, niestety.
No, bezsensownie teraz troszeczkę moim zdaniem Patrycja, wiedząc, że ma żółtą kartkę, Olga Sirant.
Pechowo. Ale Olga słynie z tego, że ona gra mocno, dlatego może...
Dobra wrzutka, strzał, ależ teraz była sytuacja.
Ło! Tak. Ale myślę, że one miały po prostu taki cel, żeby jak najszybciej strzelić bramkę i na spokoju potem budować akcję.
Teraz Kinga Kozak wykorzystuje złe przyjęcie Klarisy, zagranie do Wiankowskiej, Wiankowska łamie do środka, Martyna Wiankowska ładnie. Kinga Burzan wychodzi do tego i blokuje ten strzał, natomiast nie zdążyła. Kostowa wrzuca. No i mamy 3-0. No i kolejna bramka po stałym fragmencie gry.
Patrycja Fischerowa, z tego co widziałam, i to piętką.
Patrycja Fischerowa. Ładnie teraz zagrała Fischerowa. No i 3-0. Szkoda, szkoda, bo na pewno nie zasłużyły na tą trzecią bramkę od początku drugiej połowy piłkarki Czarnych Sosnowiec. Natomiast kolejna wrzutka, kolejny błąd krycia i mamy... No i tutaj trzeba pochwalić też Patrycję Fischerową, twoją koleżankę, za... Ponownie Wiankowska. Wiankowska, dogranie, no i mamy 4-0, ależ to zagrały teraz piłkarki Czarnych Sosnowiec, a drugą bramkę zdobyła z jedenastką Agnieszka Jędrzejewicz, natomiast
Właśnie tak, obserwowałam właśnie zachowanie Julki w tej sytuacji, bo niestety moim zdaniem to była jej zawodniczka. Spojrzała się w stronę piłki zamiast zobaczyć, gdzie jest zawodniczka.
zaraz zobaczymy twoje cenne spostrzeżenia.
70. minuta meczu i kolejna bramka dla drużyny gości.
No tak, tutaj zdecydowanie bez krycia Agnieszka Jędrzejewicz, natomiast też należy oddać,
Strzelczynią bramki Agnieszka Jędrzejewicz, Lotos Gdańsk, Czarni Sosnowiec 0-4.
Przegrały z Łęczną wtedy bodajże 2-1.
nie pamiętam, ale wiem, że tak to jest.
Tak, to ta gra zupełnie inaczej wyglądała niż teraz. Myślę, że się po prostu dobrze przygotowały i odbudowały morale i teraz to widać na boisku.
84. minuta meczu i kolejna zmiana w zespole Lotosu. Boisko opuściła Aneta Plocka, a w jej miejsce debiutująca Oliwia Gadawska, rocznik 2007.
No mamy debiut. Proszę bardzo. Nie wiem, czy nie najmłodsza obecnie zawodniczka w Ekstralidze. Wchodzi na boisko Oliwia Gadawska z numerem 77, rocznik 2007. No to jest młoda, ambitna piłkarka, która naprawdę, jeżeli wszystko ułoży się tak, jak powinno, może zrobić fajną karierę. Słowińska, zagranie teraz ładne do Jagody Szewczuk. No ale szukam, szukam. No i jest tam Roxana Polańska. Czemu do końca?
Szkoda, że nie poszła do końca właśnie, no.
No właśnie, czemu Roxy tam? Dobre dośrodkowanie, spójrzmy.
Super piłka, naprawdę. Wystarczyło głowę wsadzić. Myślę, że tam chyba Jagoda próbowała. Ale brama!
Oj, oj, ale piękny strzał Klaudii Dymińskiej.
Ja!
No proszę Państwa, 89. minuta.
Brawo, Bulwa.
Fantastyczny strzał Klaudii Dymińskiej. No, Tak na osłodę.
Chyba najlepsza z tego meczu, powiem szczerze.
Tak, na pewno. No i myślę, że to może być jedna z kandydatek do bramek kolejki. Spójrzmy, ależ z półwoleja uderzyła piękna bramka.
Siadła jej.
Naprawdę
89. minuta meczu i mamy
I trochę
fantastyczny strzał,
bramkę dla Lotosu.
wykrakaliśmy.
że rozpoczynają marsz po obronę tytułu. Będzie na pewno ciężko, będzie ciekawie na pewno, jeżeli chodzi o tą drugą rundę Ekstraligi. No i będzie kolejna czerwona kartka, druga już żółta dla Kingi Burzan i czerwona
Kolejna żółta kartka. Naprawdę. O Boże. <laughs>
za ten faul.
No nieciekawa sytuacja, powiem szczerze. Chociaż nie wiem, jak Kinga stoi z kartkami innymi, czy będzie grała w następnym meczu. Dwie obrończynie wykluczone.
90. minuta i druga żółta kartka dla
Podstawowe.
Na razie na pole position Górnik Łęczna, jeżeli dalej prowadzi.
Tak, sprawdzę tabelę na żywo, live.
No i spójrzmy, bo jest piąta bramka dla drużyny Czarnych Sosnowiec.
Ojej.
Zagranie Martyny Wiankowskiej, nie, Nicole Kaletki do
doliczony czas gry i piąta bramka dla drużyny gości.
Slukowej.
Strzelczynią bramki Weronika Slukowa.
Z numerem drugim Weronika Slukowa zdobywa piątą bramkę dla zespołu Czarnych Sosnowiec.
Lotos Gdańsk 1, Czarni Sosnowiec 5.
Spójrzmy na powtórkę. Zagranie no tutaj już do pustej bramki zdecydowanie niepokryta.
No niepokryta.
No i my patrzymy na tabelę. Na pole position Górnik Łęczna z 30 oczkami, za nimi Czarni Sosnowiec 27, natomiast mecz mniej.
Olimpia Szczecin wychodzi ze strefy spadkowej i tutaj patrzymy jeszcze na sytuację Czarnych i kończy mecz pani Karolina Bojarska.
No tak, ten strzał Materek niedokładny.
I w tym momencie zakończył się mecz o Mistrzostwo Ekstraligi, 12.
Kończymy spotkanie 12.
kolejka Lotos Gdańsk, Czarni Sosnowiec 1-5.
kolejki Ekstraligi Kobiet.